Minął rok, odkąd pokonaliśmy Gundalian w walce o Nitię i obroniliśmy Świętą Kulę. Po powrocie na Ziemię odbudowaliśmy Baku przestrzeń, którą na nowo pokochały miliony ludzi. Nasz wielki turniej ściągnął tłumy dzieciaków. Wśród nich znaleźliśmy się ja i mój Drago, Marucho i jego nowy Bakugan TriStar oraz Shun i Taylen. Nowi gracze to nowe, niezapomniane emocje i nowe wyzwania. Stawka jest wysoka, a szanse wyrównane, ale młodzi wojownicy będą walczyć do ostatniego tchu!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, bo w sobie wielką masz. Świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Jeśli czegoś nie zrobimy, to zaraz wybuchnę! Kim do licha jest ten gość, pojawia się nie wiadomo skąd i robi demolkę!
Ważniejsze pytanie to skąd pojawił się ten cały Mechtogan.
Jakby na to nie patrzeć, mamy poważny problem.
Jak coś, co pochodzi od Drago, może być tak złe i niszczące? To nie ma sensu! Młodzi wojownicy Bakugan. Pierwsze potknięcie!
To prawdziwy cud, że nikomu nic się nie stało. Następnym razem może się nie udać.
Powiedz, Dan, gdzie byłeś, kiedy to wszystko się wydarzyło? Nigdy nam nie powiedziałeś.
Nigdzie.
Co to ma znaczyć?
Ja, to znaczy, my byliśmy u mnie w domu i tyle. <clears throat> Przypomniało mi się, muszę odebrać przesyłkę dla mamy, więc...
Kiepski z niego kłamca!
Coś dziwnego dzieje się z nimi dwoma, nie da się tego ukryć.
Teraz nie możemy się tym zajmować. Trzeba się skupić na pozbyciu się Zentona, zanim wyrządzi więcej szkód.
Ciekawe, czy Dan wie więcej o Zentonie, niż chce przyznać.
Myślałem, że moc, którą dała nam Eve, jest dobra.
Może patrzymy na to ze złej strony.
Ach, nie wiem, szkoda, że takie sprawy nie mają załączonej instrukcji obsługi.
To prawda.
Mówię ci, Anubias to teraz najgroźniejszy wojownik w turnieju. Daje czadu.
A pamiętasz, jak uratował tych wszystkich ludzi przed atakiem Mechtogana?
No, koleś jest dobry.
Sama nie wiem, według mnie Selon jest znacznie lepsza.
Racja, jest sprytna i silna, jest najlepsza na świecie.
O czym wy w ogóle gadacie? Dan i Drago są o lata świetlne lepsi niż cała reszta.
Co ty mówisz? Ci dwaj to już przeżytek. Niedługo wypadną z rywalizacji.
Mówcie co chcecie, ale zawsze walczyli z poświęceniem. Nikt inny nie przeżył tyle, co ci dwaj. Ja tam podziwiam więź, która ich łączy.
Co?
Skoro są tacy lojalni, to gdzie byli, kiedy ich kumpel Marucho popadł w tarapaty? No i co ty na to, Noa?
Najwyraźniej mieli poważny powód. Inaczej na pewno pomogliby Marucho.
Wszystko jedno.
Wiesz co? Założę się, że Dan nawet się tym nie przejął.
To nieprawda, stary! Dan nie opuściłby swojego przyjaciela w potrzebie. Czy to jasne?
Spoko, wyluzuj.
Lepiej chodźmy na spotkanie z naszymi idolami, okej?
Tak, no, idziemy.
Nie mają pojęcia, o czym mówią. Dan i Drago są najlepsi na świecie.
A?
Anubias!
Słyszałem, że gardzisz moim zespołem. Może powiesz mi to prosto w twarz. No, chcę to usłyszeć.
Ja powiedziałem tylko, że Dan i Drago to moi faworyci. To wszystko.
Wyluzuj, młody. Podobasz mi się.
Jej, dzięki.
Bo wiesz, szanuję osoby, które bronią swojej opinii i nie uginają się pod presją innych.
Tak?
Może pewnego dnia zasłużę na to, byś był moim fanem.
Co się tutaj dzieje?
Przecież już wam mówiłem, musiałem pomóc mojej mamie.
Dan, jeśli coś wam zaprząta głowę, to możecie nam zaufać.
Mhm. Tak, wiem, ale naprawdę... Wszystko jest w porządku. Nie ma się czym martwić, rozumiecie?
No proszę, co za szczęśliwy zbieg okoliczności, prawda?
Dylan, to prywatna rozmowa. Spadaj stąd, kolego, dobra?
Coś ty taki pyskaty. Przyszedłem, bo chcę dać wam szansę na odzyskanie miłości swoich fanów.
Co?
O.
Nie mogę uwierzyć, że spotkamy się z Selon.
Co za wycieczka!
O, chyba widzę Anubiasa!
Tak, a tam jest Ben!
No i Jack!
Ale będą emocje. Już się nie mogę doczekać. Pierwszy raz nie mogę doczekać. A? Co tu jest grane?
To chyba spotkanie z fanami.
Czyli mamy ściskać dłonie i rozdawać autografy?
To miły gest, który moglibyście wykonać dla legionów waszych wiernych fanów.
A ile od nich za to bierzecie?
Spokojnie, jedynie piątaka od osoby. Wszystko oczywiście przeznaczamy na szczytne cele.
Jasne! Wypychasz swój portfel, ja się na to nie piszę.
Dan, zaczekaj!
To musi być dla ciebie strasznie trudne, Dan. Nie przywykłeś do tego, że oprócz ciebie są inne gwiazdy.
A?
Nie powinieneś karać swoich fanów tylko dlatego, że masz przerośnięte ego.
Co się cykasz? Przywitajcie się lepiej z tą garstką fanów, która wam została.
Nikt nie może być wiecznym numerem jeden. Pokaż swoim fanom, że masz choć odrobinę godności.
To nie będzie takie straszne, naprawdę. Po prostu chodź za mną, dobra?
Dan, a może to wcale nie jest taki zły pomysł? Wystarczy, że się przywitamy z dzieciakami.
Każdy marzy o porozmawianiu ze swoimi idolami.
Przykro mi, ale nie dzisiaj. Drago, ty wiesz, że to nie jest sprawa ego, prawda?
Nie musisz mi tego tłumaczyć. Wiem, że musimy się skupić na panowaniu nad moją mocą.
Nie mogę w to uwierzyć. Naprawdę się wypinasz na swoich fanów, Kuso? Te dzieciaki wielbią cię, a ty zamierzasz je zignorować? Tak po prostu, Dan? Spotkałem dzieciaka, który powiedział, że jesteś jego bohaterem, ale po dzisiejszym dniu sądzę, że musi zmienić idola.
Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy!
Nie myśl, że mnie też możesz olać! Skoro masz się za kogoś lepszego, to proszę stań do walki!
Jeśli będziemy robić uniki, to podstępem wciągnie nas do walki.
Wiem.
To niebezpieczne, zwłaszcza że moje moce są nieprzewidywalne.
Dobra, w takim razie przejmiemy kontrolę starym sposobem.
Dobra, jestem z tobą, Dan.
Super!
Naprawdę dasz się podpuścić Anubiasowi?
Nie chcę się wtrącać, ale...
Wam chyba zdrowo odbiło!
Posłuchaj, Dan. To zbyt niebezpieczne, by stanąć do walki, kiedy Zenton wciąż się gdzieś czai.
Musimy mieć wszystkie siły w pogotowiu na wypadek, gdyby znowu powrócił.
Spokojnie, jeśli znowu wejdzie nam w drogę, rzucimy wszystko, żeby się z nim rozliczyć. Ale na razie musimy lecieć.
Chyba nie do końca nam wyszło.
No.
Drago! Pokażmy Anubiasowi, kto tutaj rządzi!
Pora udowodnić Kuso, że jego czas dobiegł końca!
Dobra! Anubias, stań do bitwy!
Myślałem, że już się nie doczekam, Kuso!
Pole walki! Start!
Świetnie! Karta otwarcia!
Jest! Bakugan Bitwa! Bakugan Start! Pora na ciebie, Pyrus Titanium Dragonoid!
Bakugan Bitwa! Bakugan Start! Naprzód, Darkus Horidia! Ci dwaj to pajace, ale umiejętności nie można im odmówić. Uważaj! Supermoc! Aktywacja!